Coś nowego? Wcale nie. Na maturze podstawowej z matematyki, czyli funkcja logarytmiczna. Czy wartość funkcji dla argumentu trzydzieści sześć jest równa sześć? Nie zapominaj. Wartość to są y, argumenty to są x. Czyli czy jak podstawimy x równego trzydzieści sześć, to czy wartość, czyli y, wyjdzie nam sześć? No to f od trzydziestu sześciu, no to wstawiamy w miejsce x trzydzieści sześć, czyli mamy logarytm o podstawie sześć z trzydziestu sześciu. Umiesz liczyć logarytmy? To lepiej zapamiętaj, że tutaj sprawdzamy, do której potęgi podnieść tą dolną liczbę, żeby dostać tą górną. No to sześć do drugiej to jest trzydzieści sześć, czyli tutaj wynik to jest dwa, a nie sześć. Ja wiem, że sześć razy sześć to jest najgorsze.
sześć razy sześć to jest najgorsze.
To trzydzieści sześć, ale nie zaznaczaj tak pochopnie, proszę cię. Czy ta funkcja jest rosnąca? To musisz po prostu wiedzieć. I ogarniać chociaż trochę matematykę, że jak będziesz zwiększać te xy, no to wartość funkcji też się zwiększy. Tak mniej więcej by wyglądał wykres tej funkcji logarytmicznej, więc im większe będą te xy, tym rzeczywiście wynik logarytmu też będzie większy. Stąd prawda.